Jak uzupełnić dane podmiotu? Z menu wybieramy podmiot, następnie dane podmiotu i w tej chwili możemy przejść do okna danych podmiotu, gdzie mamy poszczególne zakładki: podstawowe, dodatkowe, działalność, podatki, rejestracja i własna. Przejrzymy poszczególne zakładki i zobaczymy, jakie informacje na temat naszego podmiotu jeszcze posiadamy. W zakładce podstawowej jest do uzupełnienia strona i adres. Niestety my tych danych nie posiadamy. Przejdziemy na dodatkowe. Tutaj mamy telefony, faksy, również więcej telefonów nie posiadamy. Przechodząc na zakładkę działalność, mamy możliwość dodania urzędu skarbowego. Na naszej liście znajduje się już Urząd Skarbowy w Gdańsku, więc go wybieramy. Forma organizacyjno-prawna to jednoosobowa działalność gospodarcza. Osoba fizyczna do deklaracji jest to nasz właściciel Adam Nowak. Typ prowadzonej działalności jest to pozarolnicza działalność gospodarcza i nasz podmiot prowadzi działalność usługową, więc wyłączamy działalność handlową i produkcyjną. Przechodzimy na zakładkę podatki. Nasz podatnik nie jest zarejestrowany w Unii Europejskiej, rozlicza się z VAT-u, tak jak podaliśmy w kreatorze na początku, w sposób miesięczny. Tutaj żadnych danych już nie uzupełniamy. Przechodzimy na zakładkę rejestracji. Tutaj możemy wprowadzić dane związane z naszym podmiotem. Data rozpoczęcia działalności. W naszym przypadku jest to 2 stycznia 2013 roku. Organem założycielskim jest osoba fizyczna, czyli nasz Adam Nowak. Podmiot został zarejestrowany 20 grudnia 2012 roku. Organem rejestrowym był prezydent miasta Gdańska. Działalność gospodarcza została wpisana do ewidencji działalności gospodarczej.
Pod numerem 18 18 31 00. Kod KD 45.44A. Opis prowadzonej działalności to usługi remontowo-budowlane i transportowe. Kodu KGN nie posiadamy. Sprawdźmy, czy jeszcze coś moglibyśmy tutaj dopisać. Mamy wszystko. Również mamy tutaj zakładkę własne. Gdybyśmy chcieli dodać jakieś pole własne, możemy to zrobić. Jeżeli wszystkie dane zostały wprowadzone, zatwierdzamy przyciskiem OK. Dziękuję bardzo.